Pasterka i Kominiarczyk, Hans Christian Andersen. Czy widziałeś kiedy taką prawdziwą starą szafę, zszczerniałą ze starości, ozdobioną rzeźbami i girlandami? Taka szafa stała właśnie w pewnym salonie, odziedziczona po prababce, i była od góry do dołu rzeźbiona w róże i tulipany. Miała mnóstwo najosobliwszych ozdób, a pośród nich małe jelenie głowy wysuwały rogi. Pośrodku stał wyrzeźbiony w całej postaci człowiek. Wyglądał zabawnie i szczerzył zęby, bo trudno to było nazwać śmiechem. Miał koźle nogi, małe różki na czole i długą brodę. Dzieci w pokoju nazywały go zawsze koźlonogim nad i pod głównodowodzącym generałem sierżantem, gdyż była to nazwa trudna do wymówienia i nie każdy mógł się poszczycić podobnym tytułem, a wyrzeźbić takiego pana było zadaniem nie byle jakim. No więc sobie stał. Z miejsca swego spoglądał bezustannie na stolik pod lustrem, gdyż tam sterczała mała urocza pastereczka z porcelany. Miała pozłacane trzewiczki, sukienkę zgrabnie podpiętą czerwoną różą, do tego złoty kapelusik i kij pasterski. Była prześliczna. Tuż obok niej stał mały kominiarz, czarny jak węgiel, zresztą także z porcelany. Był tak samo czysty i wytworny jak każdy inny. Wyobrażał tylko kominiarza. Ten, kto go zrobił z porcelany, mógł równie dobrze zrobić z niego księcia. Było mu wszystko jedno. Stał zgrabnie ze swą drabiną, a twarz miał białą i różową jak dziewczyna, co było może niewłaściwe, gdyż twarz kominiarza powinna być choć trochę czarna. Stał całkiem blisko pasterki. Stali oboje tam, gdzie ich postawiono, a że ich tak właśnie postawiono obok siebie, zaręczyli się, bo byli dla siebie bardzo odpowiedni. Oboje młodzi, oboje z jednakowej porcelany i on tak samo kruchy jak ona. Tuż obok nich stała jeszcze jedna figurka, 3 razy większa od nich. Był to stary Chińczyk, również z porcelany, który potrafił kiwać głową i utrzymywał, że jest dziadkiem małej pasterki. Tylko że nie potrafił tego dowieść. Mówił, że ma nad nią władzę i dlatego kiwał w stronę koźlonogiego nad i pod głównodowodzącego generała sierżanta, który starał się o małą pasterkę.
Będziesz miała męża, mówił stary Chińczyk. Męża, który, jak mi się zdaje, zrobiony jest cały z mahoniu. On może z ciebie uczynić koźlonogą nad i pod głównodowodzącą generała sierżantową. Do niego należy cała szafa pełna srebra, nie licząc tego, co jest ukryte w tajnych schowkach. Ja nie chcę iść do ciemnej szafy, mówiła mała pastereczka. Słyszałam, że on tam ma 11 porcelanowych żon, więc ty możesz być 12, zdecydował Chińczyk. Tej nocy, gdy stara szafa zatrzeszczy, odbędzie się wasze wesele. Jest to tak pewne jak to, że jestem Chińczykiem. To mówiąc, kiwnął głową i zasnął. Ale mała pasterka płakała i patrzyła na swego ukochanego porcelanowego kominiarza. Chcę cię o coś prosić, powiedziała. Chodź ze mną w szeroki świat, bo tutaj nie możemy zostać. Zrobię wszystko, czego chcesz, odrzekł kominiarczyk. Idziemy natychmiast. Zdaje mi się, że mój zawód zapewni nam utrzymanie. Gdyby się nam tylko udało szczęśliwie zejść ze stołu, mówiła. Nie będę szczęśliwa, dopóki nie wyruszę w szeroki świat. Kominiarczyk pocieszył ją i pokazywał, jak ma stawiać małe nóżki na wyrzeźbionych rogach i pozłacanych girlandach zdobiących nogę stołu. Wziął także swą drabinę do pomocy i tak udało im się zejść na podłogę. Ale kiedy zwrócili wzrok na starą szafę, ujrzeli tam wielkie poruszenie. Wszystkie wyrzeźbione jelenie wysunęły głowy, podnosiły rogi i wykręcały szyję. Koźlonogi nad i pod głównodowodzący generał sierżant skakał do góry i wołał do starego Chińczyka. Uciekają, uciekają! Przestraszyli się więc trochę i schowali czym prędzej w szufladzie komody. Leżały w niej 3 albo 4 niepełne talie kart i mały teatrzyk marionetek. Sklecony jak się dało. Grano w nim właśnie komedię i wszystkie damy karo czy kier, trefl czy pik siedziały w pierwszym rzędzie i wachlowały się tulipanami. A za nimi stali waleci i pokazywali głowy od góry i od dołu tak, jak to bywa w kartach. Treścią sztuki były losy dwojga kochanków, którzy nie mogli się połączyć. I mała pasterka płakała, gdyż były to jakby jej własne dzieje. Nie wytrzymam, mówiła, muszę się wydostać z szuflady.
Ale gdy stanęli na podłodze i spojrzeli na stół, zobaczyli, że Chińczyk obudził się i trząsł się całym ciałem. Od dołu był przecież nieruchomą kłodą. Stary Chińczyk nas goni! Krzyknęła pastereczka i padła na swe porcelanowe kolana, tak jakby zmartwiona. Mam myśl, rzekł kominiarz. Ukryjmy się w wielkiej wazie, która stoi w rogu. Tam położymy się na różach i lawendzie i sypniemy mu soli w oczy, jak tylko się zbliży. To nie pomoże, powiedziała. Zresztą wiem, że wielka waza i Chińczyk byli niegdyś zaręczeni, a taki stosunek pozostawia zawsze pewną zażyłość. Nie, nie możemy zrobić nic innego, tylko wyruszyć w daleki świat. Czy masz rzeczywiście odwagę iść ze mną w daleki świat? Zapytał kominiarz. Czy pomyślałaś o tym, jaki ten świat jest wielki i że nigdy nie będziemy mogli tutaj powrócić? Pomyślałam, odrzekła. Więc kominiarz spojrzał na nią wymownie, a potem powiedział. Droga moja prowadzi przez komin. Czy naprawdę masz odwagę przeleźć ze mną przez piec, przez żelazne ruszty i rury? Dopiero wtedy przedostaniemy się do komina, a tam ja potrafię się ruszać. Wejdziemy tak wysoko, że nie będą mogli się do nas dostać, a w górze znajdziemy otwór, który nas wyprowadzi w daleki świat. I poprowadził ją do drzwiczek od pieca. Jak tam czarno, powiedziała, ale poszła za nim zarówno przez ruszt, jak i przez rury, gdzie było ciemno jak w grobie. Teraz jesteśmy w kominie, powiedział. Patrz, patrz, tam w górze świeci najpiękniejsza gwiazda. Była to prawdziwa gwiazda na niebie, która świeciła nad nimi, jak gdyby chciała im wskazać drogę. Wspinali się więc w górę. Była to okropna droga. Pod górę, wciąż pod górę, ale on podtrzymywał ją i pomagał jej i pokazywał jej najwygodniejsze miejsca, gdzie mogła stawiać swe małe porcelanowe nóżki. I tak dostali się wreszcie na brzeg komina, gdzie usiedli, bo byli bardzo zmęczeni, a co prawda mieli od czego być zmęczeni. Niebo ze wszystkimi gwiazdami było wysoko nad nimi, a wszystkie dachy miasta nisko pod nimi. Mogli spoglądać daleko wokoło siebie, daleko przed siebie, w szeroki świat. Biedna pasterka nie wyobrażała sobie tego nigdy. Oparła główkę o swego kominiarza i płakała tak, że złoto na jej pasku poodpadało. To za wiele dla mnie, mówiła. Tego nie zniosę. Świat jest za duży. Chciałabym wrócić na stolik pod lustro.
Nie będę nigdy szczęśliwa, dopóki tam nie wrócę. Poszłam za tobą w szeroki świat, więc możesz mnie teraz poprowadzić z powrotem, jeśli choć trochę mnie kochasz. Kominiarz na próżno próbował pomówić z nią rozsądnie. Mówił o starym Chińczyku i o koźlonogim nad i pod głównodowodzącym generał-sierżancie. Szlochała tak strasznie i całowała swego kominiarczyka tak, że musiał jej ulec, choć to było czystym szaleństwem. Więc poszli z największymi trudnościami z powrotem przez komin i leźli przez wszystkie rury i ruszty, gdzie wcale nie było rozkosznie, aż znaleźli się w ciemnym piecu. Teraz nasłuchiwali przy drzwiach, co się dzieje w pokoju. Ale w pokoju było zupełnie cicho. Wyjrzeli. Ach, stary Chińczyk leżał na podłodze. Spadł ze stołu, kiedy chciał ich gonić, i stłukł się na trzy części. Całe plecy rozpadły się, a głowa potoczyła się w kąt. Koźlonogi nad i pod głównodowodzący generał sierżant stał tam, gdzie zwykle, i rozmyślał. To straszne, powiedziała pastereczka. Dziadunio rozbił się na kawałki z naszej winy. Nie przeżyję tego. I załamała swe maleńkie rączki. Można go będzie skleić, powiedział kominiarz. Można go będzie doskonale skleić. Nie rozpaczaj tak, jak mu skleję grzbiet i przylepię głowę, będzie znów jak nowy i jeszcze powie nam niejedno przykre słowo. Naprawdę? Zapytała, a potem wdrapali się z powrotem na stół, gdzie poprzednio stali. Dalekośmy zaszli, rzekł kominiarz. Mogliśmy sobie zaoszczędzić tych wszystkich trudów. Gdyby tylko skleili już starego dziadunia, czy to będzie bardzo drogo kosztowało? Dziadunio sklejono, rodzina kazała mu zlepić plecy, w szyję wprawiono nowy kołek, był jak nowy, tylko głową kiwać już nie potrafił. Pan bardzo schardział od czasu, kiedy się pan rozbił na kawałki, powiedział koźlonogi nad i pod głównodowodzący generał sierżant. Nie wydaje mi się, żeby to był powód do dumy. Czy mam ją dostać, czy też jej nie dostanę? Kominiarz i pasterka spoglądali tak wzruszająco na starego Chińczyka, tak się bali, że kiwnie głową, ale nie mógł kiwnąć, a było mu nieprzyjemnie opowiadać obcemu, że ma wstawiony kołek w kark. Wobec tego porcelanowi kochankowie połączyli się i błogosławili kołek dziadunia i kochali się dotąd, dopóki się sami nie potłukli na kawałki.